Dzień dobry, witam Was na moim kanale i zapraszam dzisiaj na kremowy, delikatny sernik połączony z ciasteczkami. Będą one nie tylko na górze, ale również stanowią pyszną bazę pod ten sernik, a całość jest przygotowana w wersji niskowęglowodanowej, bez dodatku tradycyjnego cukru czy mąki. Zaczynamy od przygotowania ciasta. W naczyniu umieszczamy mąkę migdałową, mąkę kokosową, erytrytol lub inny słodzik, który używamy, trochę proszku do pieczenia oraz soli. Następnie mieszamy wszystkie suche składniki i dodajemy mokre. Będzie to jedno większe jajko, miękkie masło oraz trochę wanilii. Masę mieszamy początkowo łyżką, a później już ręką wyrabiamy ciasto. Odstawiamy je na bok, a w tym czasie przygotujemy formę do pieczenia. Wykładamy ją papierem do pieczenia. Moja foremka ma wymiary 20 na 20 cm. Do formy przekładamy około 3/4 ciasta, a pozostałe odstawiamy na bok. Ciasto rozprowadzamy dokładnie po całym dnie, jest plastyczne i bez problemu można to zrobić. W kolejnym kroku przygotujemy serową masę. Wybór sera ma ogromne znaczenie i od tego zależy, jaki będzie nasz sernik, jaką będzie miał konsystencję, czy będzie wodnisty, czy suchy. Więcej możecie o tym przeczytać na moim blogu, link znajdziecie w opisie poniżej. Dodatkowo dodałam jeszcze pół opakowania serka mascarpone, dzięki czemu sernik będzie miał taką iście kremową konsystencję. Dalej dodajemy jeszcze 2 całe jajka, erytrytol oraz wanilię, a także łyżkę mąki kokosowej. Nada ona mu słodszego posmaku, a jest opcjonalna. Dodanie mąki kokosowej spowoduje ograniczenie ilości słodzika. Wszystkie składniki łączymy za pomocą blendera żyrafy i po chwili otrzymujemy taką gładką, serową masę. Przelewamy ją na przygotowany wcześniej spód i przechodzimy do zrobienia ciasteczek. Będą one położone na górze. Do pozostałego ciasta dodajemy kawałki gorzkiej czekolady lub takiej wersji bez cukru i całość wyrabiamy, aby czekolada dobrze połączyła się z ciastem. Z powstałej masy odrywamy kawałki ciasta i tworzymy okrągłe ciasteczka. Mogą być one większe lub mniejsze. Gotowe układamy na serowej masie i tak przygotowane ciasto wstawiamy do nagrzanego piekarnika do 175 stopni Celsjusza na około 15 minut, opcja grzenia góra-dół, po czym obniżamy temperaturę do 160 stopni i pieczymy kolejne 35-40 minut. Po tym czasie wyłączamy piekarnik i pozostawiamy ciasto jeszcze na kilka minut w piekarniku. Studzimy je przy lekko uchylonych drzwiczkach piekarnika.
Ciasto przed krojeniem musi dobrze wystygnąć. Najlepsze jest po schłodzeniu w lodówce. Wtedy jego konsystencja staje się taka idealnie kremowa. Całą listę składników potrzebnych do przygotowania tego sernika znajdziecie w opisie poniżej. Dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam oczywiście do komentowania oraz wypróbowania tego przepisu.